Dzień dobry, witam Państwa, wszystkich pracowników Instytutu Onkologii. W związku ze zbliżającymi się świętami Wielkanocy chciałem w imieniu swoim i dyrekcji złożyć wszystkim serdeczne życzenia dobrych świąt. Przede wszystkim pokoju i spokoju, wartości, które teraz doceniamy bardziej niż kiedykolwiek z powodu tragedii, która się dzieje za naszą wschodnią granicą i w której uczestniczymy także i my, staramy się pomóc tym osobom, które docierają do nas jako do Instytutu w charakterze pacjentów spośród uchodźców z Ukrainy. Jest ich coraz więcej. Ale także nie ustają nasze zadania jako dyrekcji, które wcześniej sobie zaplanowaliśmy. Mówiłem przy okazji Świąt Bożego Narodzenia o tym, że troską dyrekcji jest poprawienie wynagrodzeń, poprawienie warunków pracy pracowników i właśnie nad tym pracujemy. Realizujemy podwyżki, których pierwszą część jest w tej chwili wykonywana, przygotowujemy się do drugiej części. To jest przedsięwzięcie, które wiąże się także z pewnymi zmianami strukturalnymi, które są przed nami, które wymagają współdziałania dyrekcji, związków zawodowych, w celu zmiany regulaminu wynagradzania. To wszystko jest przed nami. No oprócz tego takie zadania i wyzwania strategiczne, które cały czas realizujemy, rewitalizacja, która postępuje, trochę nam dokucza, realizacja Narodowej Strategii Onkologicznej, no i restrukturyzacja i usprawnienie funkcjonowania Instytutu jako podmiotu leczniczego. Tutaj dobra wiadomość, mam nadzieję, że się potwierdzi przy ostatecznym sprawozdaniu finansowym, które już niedługo będzie gotowe, że inaczej niż w poprzednich latach wynik finansowy bardzo się poprawił w 2021 roku. Za to wszystkim Państwu dziękuję, bo to przecież nasz wspólny wysiłek, ale przede wszystkim właśnie pracowników Instytutu. Tak więc takie krótkie podsumowanie tej sytuacji chciałem Państwu przekazać i życzyć, aby te święta upłynęły w pokoju, spokoju i w pełne dobra wśród bliskich Państwu osób. No i obyśmy mieli nadzieję, że nadejdą czasy lepsze. Poproszę księdza kapelana o dwa słowa z okazji Świąt Wielkiej Nocy. Witam księże Tadeuszu.
Szanowny Panie Dyrektorze, drodzy Państwo, Święta Wielkiej Nocy to także dla mnie okazja, żeby skierować do Was kilka słów życzeń.
Tegoroczna wiosna z jednej strony jest koncertem życia, który dokonuje się na naszych polach, ogrodach, w całej przyrodzie każdego roku i budzi w nas radość i nadzieję, a z drugiej strony pełna jest lęku i niepewności z powodu dramatycznych wydarzeń, z powodu wojny na Ukrainie i z Ukraińcami dzielimy ich lęki i trudy. Dlatego jako chrześcijanie musimy sięgnąć do najgłębszych źródeł naszej radości, czyli do tajemnicy zmartwychwstania Pana Jezusa. On bowiem odniósł piękne zwycięstwo nad naszymi wrogami, nad grzechem, śmiercią i szatanem i daje udział w tym zwycięstwie każdemu, kto tego pragnie, kto mu zaufa. Życzę zatem wszystkim przede wszystkim pokoju i radości. Życzę powrotu do zdrowia naszym pacjentom, a wszystkim dobrego zdrowia. Życzę pokonania wszelkich przeciwności, które napotykamy na drodze naszego życia. Życzę także błogosławionych, spokojnych świąt wielkanocnych. Szczęść Boże.